Welcome to Warsaw.
Że jeszcze od przyjazdu nie robiliśmy żadnego vloga warszawskiego, a teraz mamy gości, połowę z Londynu, połowę z Turcji, więc przy okazji zrobimy vloga, bo nas, że tak powiem, zmusili do tego.
Mam duże szalik.
Jesteśmy w T K Maxxie, ale to tym razem nie ja chciałam, Buszra chciała iść do T K Maxa, więc zwiedzamy T K Maxxy.
Naprawdę?
Tak.
Kasianka, gdzie idziemy teraz?
Idziemy do Cotton Ballsów, jesteśmy na Chmielnej i zobaczymy, czy może będziemy pisać list do Mikołaja stamtąd.
Gdzie jest?
Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Nowy Świat i teraz e, teraz jedziemy do jeść.
Co chcesz jeść?
Um, nie wiem, ale chcę mięso.
Dużo mięsa?
Dużo, dużo mięsa. Tak.
Dobra. To idziemy do baru mlecznego czy na pierogi?
Bar mlecznego.
Dobra. Nie liczy się na co goście, na co goście mają ochotę, czy co?
Bar mleczny.
Nie, Fab chce jeść mięso, mięso, mięso.
Ale y, nie ma pierogi w bar mleczny?
Są. Tu jest bar mleczny.
This is the guy who is going to eat the tongue. Here. <laughs> Ja bardzo lubię bar mleczny.
Eat him. Eat him.
The, the camera!
Geliyorum.
Hey, one, two, three, smile! I was actually taking a video.
Oh, okay, then take another picture.
<laughs> I took a photo as well.
Kasienka, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w cukierni i zatrzymaliśmy się na ciastka. I mamy trzy warszawskie ciastka. Mamy Napoleonkę, wuzetkę i Zygmuntówkę.
W Z K.
Ne yapamıyorsun?
And people taking photos of beautiful cake. This is how I cut the cake.
It's very exciting.
Try.
We are in the middle of Poland, Warsaw, and we are going to drink some beer.
Ah.
Sto forty-eight Kafejska dla Kolej Rodziny.
Zagubiony ogród w środku miasta.
Oh, very good.
Here because it's, I think, probably ten percent.
Whoa.
Next to Lepe, it's a Bush beer. I'm a famous person in Poland.
Tabasco.
Oh, is it burning?
What did you drink? What was the name?
Wściekły pies.
Po całym dniu spacerowania, zwiedzania zaliczyliśmy Chmielną, Nowy Świat, krakowskie Przedmieście, Starówkę. Po drodze kilka przystanków mieliśmy, to też już widzieliście. E, udało nam się przyjechać do miejsca, które jest naprawdę middle of nowhere, gdzieś e, za aleją, za metrem Wilanowska, przy Puławskiej, nie wiem. A będziemy trenować strzelanie z łuków z moim bratem i bratową i jeszcze całą masą innych ludzi.
Bravo. Almost. Well done.
Wow! Co robisz?
Nie wiem.
Co robisz?
Co robię?
Spytaj Michała.
Michał, co robię? Po polsku. Strzela? Strzelam z łuku.
Perfect end to the day.
Kończymy, kończymy na sushi z moją bratową i bratem, którzy się jeszcze we vlogach chyba nie pokazali. Cześć, jest e, sobota? Niedziela? Sob- sobota, tak.
Sobota.
W ogóle już mi się mylą dni, bo mamy taki zakręcony moment teraz. E, ale w ogóle zaraz będziemy lecieć spotkać się dalej ze znajomymi i z nimi zwiedzać, a wcześniej wpadliśmy z Fabem na chwilę na Art in Town, na taki skrapowo-kraftowy event w Warszawie. Zrobi-, zrobiliśmy parę zakupów, trochę pogadaliśmy i w ogóle było bardzo, bardzo fajnie i możecie zobaczyć, jak to wyglądało już.
How does it taste? What is the flavor?
I think it's green apple.
Jesteśmy w Tigerze i w ogóle w Tigerze są już święta wszędzie, w ogóle już wszędzie są święta. Fabiszko, co ty jesteś?
Jestem choinka.
Who won?
Nie wiem.
Barcelona.
Nie wiem, kto wygrał.
Let's ask Bushra.
What is it?
How was the game?
Which game?
Which game did we, did you watch? Let's start there.
From which aspect? I mean, from Barcelona or
Who won, for God's sake?
Ja nie wiem.
uh, Barcelona?
Niebieskie koszulki. Barcelona.
Okay, we know. I know what we'll do.
F C B.
Bushra, I will interview Bushra about the game, and you will uh, to be translating in, in Polish. But you need to be either next to each other or.
Okay.
She kind of is.
Okay. How was the game?
The game was nice. Uh, actually, we missed the first half of the game.
Gra była ładna, właściwie przegapiliśmy, przegapiliśmy pierwszą połowę meczu, ponieważ chodziliśmy za Fabem, który szukał punktu numer cztery na mapce, który okazał się speluną i musieliśmy się wrócić z powrotem.
I didn't talk that much, <laughs> but anyway.
Who, who won? Who won?
Um, Barcelona won. It was a
Tacy panowie w niebiesko-czerwonych koszulkach wygrali.
<laughs> And uh, how was the place you watched?
it was a nice place. I, I liked the decoration. It was very crowded though.
To było ładne miejsce, lubimy dekoracje, ale było trochę zatłoczone. Nie widać, bo już sobie wszyscy poszli.
And how did you find the place? Like, did it take you some time?
Uh, oh, yes, that's why I missed the first half.
How many places did you check?
We checked at least five or six places, maybe seven or eight, I don't remember.
Czyli szukaliśmy miejsca przez całą pierwszą połowę, dzięki czemu moje życie stało się łatwiejsze, bo musiałam oglądać tylko pół meczu, a nie cały.
Mm.
Jej!
Nie ma numer cztery. E, nigdy nie mówiłem e, numer cztery. E,
<laughs> I think that's all. <laughs>
I ba Barcelona gra, grała, wygrała. Barcelona wygrała. E, was it pięć? beş sıfır, dört sıfır. Barcelona wygrała cztery zero e, z Realem e, Madridem. Nasta- następnie w- razem e, chcę e, oglądać Barcelona e, i Real Madrid mecz w Barcelona. Magda i Łukasz. Cześć.
Cześć!
Recording.
Idziemy dalej e, hmm, zwiedzać. To znaczy, Ibo sobie zażyczył, żebyśmy wrócili do tego samego miejsca, gdzie byliśmy wczoraj. To zaraz zobaczycie gdzie. I Boże, jestem już tak zmęczona, <laughs> że po prostu ledwo widzę i ledwo chodzimy. Ale cóż, takie życie hosta.
Mam duże szafkę.
Szalik, nie szafkę.
Szalik.
Szafkę dużą to ty będziesz miał dopiero. Teraz...
Mam duży szal.
I can't see.
Okay, go around and stop it.
Show me more.
Show you what. Do something interesting.
Cześć. Jesteśmy na lotnisku, pożegnaliśmy właśnie Buszrę i Ibiszka. I teraz wracamy do domu. I, po, I to już koniec, w ogóle kończymy tego vloga. W ogóle jesteśmy wykończeni i będziemy pracować. Dostaliśmy od nich całą furę magazynów angielskich o ślubach, więc będziemy pracować nad projektami i szykować nowe rzeczy. E, I, I co? I pewnie czeka nas taka niedziela leniwca pod kocykami, więc do zobaczenia w kolejnym vlogu. E, Pamiętajcie o tym, aby subskrybować kanał i o tym, aby dać nam lajki i kciuki do góry, jeśli filmik Wam się podobał. No i do zobaczenia wkrótce.